I teraz szybko przełączę. O, właśnie taki. Dobrze. Dzień dobry Państwu, nazywam się Adam Grudzień. Tak jak mi przedstawiono, jestem studentem Akademii Sztuk Pięknych. Przeszkadzam właśnie. Tak na początku chciałem powiedzieć, że jestem bardzo zestresowany, bo jak byłem poprzednio, widziałem, że jesteście bardzo fajną publicznością i bardzo mnie cieszy, że zostałem jakby zaproszony tutaj przez siedzące grono do wystąpienia. Na co dzień zajmuję się wieloma rzeczami. Śpię dużo, czytam, piję herbatę. Fotografuję... Nie działa. Jest. Boże, spaliłem. Fotografuję duże konie. To jest bardzo fajne zdjęcie. Znalazłem je w Lwowie na przedmieściach. Już niedługo wyjaśnię, o co chodzi. Bardzo dziwne, że te konie się pasą właśnie tu. Drugie takie zdjęcie, bardzo podobne, znalazłem na Wyspie Słodowej, kiedy Straż Miejska, spisując młodzież, może nie Straż Miejska, ale spytałem tą panią, która siedziała na koniu, co zrobić z... wiecie z czym. No i wzięła szufelkę i wszystko wrzuciła do Odry. Ja nie dostałem mandatu. To jest takie fajne zdjęcie. Zaraz zrozumiecie, do czego dążę. Na co dzień jestem... Słuchajcie, jak tak... Teraz mnie słychać, czy bardziej tak? Na co dzień też pracuję jako kurator galerii EMDS i to jest tylko autopromocja. Naprawdę zapraszam Was o 20. Jest bardzo, bardzo fajna impreza, strzeż się tych miejsc, musicie przyjść. Upijamy ludzi. Tak naprawdę to jest obiekt rzeźbiarski, 365 kieliszków wódki na zamrożonej Coca-Coli. Wszyscy się upili, ale też rozdajemy kwiaty kobietom, tak jak tutaj na 8 marca. No i robimy też takie wystawy, których nikt nie rozumie, że trudno odróżnić obraz od ściany, ale też działamy politycznie. Pani się nie podoba, nie? Później wyjaśnię, porozmawiamy. Ja też mam poglądy prawicowe.
I tak naprawdę dlatego powiedziałem o tych koniach, kobietach, o tym całym zgiełku, bo bardzo są podobne, przynajmniej z tyłu. Pamiętam tą prezentację pani, która robiła makijaż, wszystko tam od tyłu. Nie wiem, czemu nie przyszła, chciałem się z nią umówić, ale wszelkie te prace, prawda, bo zobaczmy to, bo co różni to od tego, nie? Które jest kiczem? To akademizm. Tutaj rokoko. Co za frywolna poza. No, tu trochę lepiej, ja akurat lubię impresjonizm, to znalazłem na Digarcie. Mam nadzieję, że nikt nie siedzi z publiczności, kto jest autorem tej pracy. Też lubię tą pracę. No to tak. Myślę, że wiele jest takich tatuaży. Będzie jakaś taka prezentacja o tatuażu, chętnie posłucham. Zresztą to jest mój ulubiony malarz, Balthus, jeden z niewielu malarzy, których docenił Różewicz. Powiedział, że Balthus i Bacon byli ostatnimi dobrymi malarzami. No. Tak czy tak? Prawda? Tak czy tak? Prawda? Jaka jest różnica? Tak naprawdę różnicy nie ma żadnej, bo jesteśmy wszyscy po 2000 roku robieni. Natomiast sztuka po 2000, a może wcześniej, jakby po rewolucji seksualnej, zdaje się, kiedy Wenus i Jowisz przetoczyły taki dziwny krąg, wzbudziły w ludziach jakąś taką świadomość. Może nie jesteśmy wszyscy jeszcze oświeceni intelektualnie, ale przebudzamy się. Bardzo fajne realizacje rzeźbiarskie tak naprawdę. I wydaje mi się, że dzisiejsza sztuka poszukuje takiej przemiany. Nie potrzebujemy już gustów, które będą schlebiały naszym upodobaniom. Nie potrzebujemy taniej erotyki, potrzebujemy właściwie mutacji, bo jedynie mutant, który potrafi się przystosować. Wiem, to jest kontrowersyjne, sam jestem mutantem. Jedynie mutant, który postara się przemianować swoją osobę, nie działa. Tutaj było. Jest w stanie zaakceptować to, co w nim inne, świeże i nowatorskie. Yves Klein, który jako pierwszy, w zasadzie w latach 60., może się mylę, ktoś z historii sztuki pewnie powie dokładnie, że jeszcze troszkę wcześniej, malował kobiety w ten sposób i ich zadki odbijał na płótnie. Wtedy to była sztuka. Yves Klein sprzedał jako pierwszy człowiek obraz, którego nie namalował. Sprzedał tylko na niego czek.
Wyskoczył też z tej wysokości. To jest fotomanipulacja, to są lata 60., ale dla swoich uczniów był guru. Oni go złapali, tam jest takie dalsze ujęcie, kiedy oni podbiegają z taką kotarą. Ale dlatego o tym mówię, że łatwo jest nami manipulować, jeśli chodzi o sztukę dzisiaj. Nie wszyscy to rozumieją, bo jaka jest różnica między szazą a pięknym akademickim płótnem? Tak naprawdę żadna. Wszędzie są tylko pieniądze. Dlaczego nazwałem tą prelekcję Carnal Art? Kojarzy mi się to przede wszystkim z wydobywaniem z siebie tych aspektów, które są w jakiś sposób krytyczne. Krytyczne rozumiem przez to, że nie boimy się jakby własnych lęków, słabości, jakichś krzywizn, ale też takich mentalnych, jakby takich naszych zawirowań. Jerzy Bereś, jako jeden z czołowych polskich artystów, malował sobie genitalia. Była to sztuka krytyczna wobec Unii, wobec państwa. Wcześniej, niestety jest to czarno-białe zdjęcie, ale to są kolory naszej flagi. Pił przy tym wódkę. Nie pamiętam, co mówił. W zasadzie kiedyś widziałem ten performance nagrany na żywo, ale co chwilę wypijał wódkę i sobie domalowywał kolejne części. A Lady Gaga? Czy to jest sztuka? Ta praca pochodzi z lat 80. To jest artystka, która już w latach 80. przybrała się za sukienkę. Ten eksponat wisi tu dzisiaj w Nowym Jorku. Także możemy tutaj mówić o wielu wtórnościach, wielu powtórzeniach. Dlatego łatwo nas oszukać, jeśli chodzi o szazę, jeśli chodzi o malarstwo akademickie. Cały czas musimy być na baczności. Jeśli chodzi o mięso, jeśli chodzi o wykorzystywanie prawdziwego mięsa, bardzo dobry polski rzeźbiarz Paweł Althamer wyrzeźbił swój autoportret. Jest to jedna z wielu kombinacji już teraz z włókien, z mięśni bawoła, ze skór świni powstały tak świetne realizacje imitujące skórę człowieka. Wiem, że to niektórych z Państwa może brzydzić lub też niepokoić, że ja takie rzeczy mówię, ale ja tylko mówię to, co się dzieje w dzisiejszej sztuce. Zapraszam na wernisaż o 8, także u nas jest zupełnie inaczej. Bardzo świetna wystawa w BW Awangarda. Jak byłem w pierwszym roku studiów, pewien pan, Tomasz Domański, spreparował, nie wyrzeźbił obiekty, to były koty.
I proszę Państwa, dzisiaj nie trzeba już rzeźbić, dzisiaj wystarczy w domach na Śląsku, bo była tam taka tradycja, znaleźć koty, które były zamurowane w ścianach. Takich kotów było trzy. Południe, wschód, północ. Na szczęście lub nie wiem dlaczego, ale świetnie to wyglądało. Taka inna praca ze świni, taki można powiedzieć relief z tego był, też z tej wystawy. Wystawa się nazywa Surowce Wtórne, można ją zobaczyć w internecie. Pamiętam, taka najlepsza praca, której nie mogłem znaleźć, była z paznokci obgryzionych. Bardzo dobra. No i znowu mamy ciało, tak jakby wchodzimy coraz głębiej, tak doszliśmy najpierw od imitacji, prawda, sukienki, potem przeszliśmy do imitacji ciała, następnie artystka Orlin w latach 80. Zaczęła sama siebie operować, operacje plastyczne bardzo na szeroką skalę. W zasadzie cały czas się zmieniało. To była bardzo silna sztuka feministyczna, bardzo silnie się to odbiło na wizerunku kobiet. Dzisiaj niewiele się zmieniło, ponieważ i tak kobiety chcą być bardziej jak Lady Gaga na przykład. No to jest jakby zdjęcie, prawda? To czy to, nie? To jest twarz jakby do okładki magazynu, a to jest twarz do wystawy, to jest na wystawę sztuki współczesnej. Najciekawszym przypadkiem jest Stelarc. Stelarc jest to artysta, który mieszka w Australii, zajmuje się nowymi mediami, nowymi technologiami, podłącza do siebie te technologie, tworzy awatary. Zaczynał jako artysta, który podwieszał się, prawda? Wszyscy to znamy, gdzieś już to każdy się to spotkał z tatuażami, ze skaryfikacjami. Wie, czym jest podwieszanie się. On robił to w bardzo wyrafinowany sposób. Taki bardzo nawet można powiedzieć artystyczny, wręcz taki szamański. Dzisiaj jedna z jego ostatnich realizacji to wszczepienie sobie prawdziwego ucha. Tak. No, mam nadzieję, że nie jest to ucho Van Gogha. Dziękuję.